Życia, kurwo, na Warszawie! Gwarantuję ci to, synie kurwy! Jebać twoją matkę w dupę, dziwkę!
Ja pierdolę.
Puśćcie mnie do klatki!
A to przed walką było.
Puśćcie mnie do klatki! Jestem mocny. Życia, kurwo, na Warszawie! Gwarantuję ci to, synie kurwy! Jebać twoją matkę w dupę, dziwkę!
Ja pierdolę, kurwa. Ja pierdolę. O co tu chodzi? Bo tu, bo tu, tu też trzeba powiedzieć jedną rzecz. Tu jest informacja, że Alberto wpadł z frontem w ojca Ferrariego.
Marcin G. przesyła dziesięć złotych.
Ale dlaczego? O co tu chodzi?
Resztka ludzi po tej gali co jeszcze to oglądała raczej już nie wyda na to gorsza.
Powiem ci tak, jakbyś mi losowo w ojca, kurwa, w... z fronta wjechał, to bym, kurwa, znalazł sposób, żeby cię zabić, nie? Albo na wózek cię posadzić.
Cringe przez ciebie sexy stał się shadowboxing.
Więc rozumiem, że coś tutaj ten, że Ferrari się wkurwił, ale...
Bakuziak przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Ja rozumiem, że w walce wszystko może się wydarzyć, ale tu się nic nie dzieje wybitnego, a decyzje sędziów sa dziwne i to bardzo, no i ilość walk, które uległo zmianie też jest pojebana, nie jak się ma do tego kupony co się obstawiało na początku.
Ale nie wiem, nie wiem, może go jakoś ten tata sprowokował, no nie wiem, no nie mamy informacji, nie? Nie mamy informacji. Nie, daj spokój, Bakuziak, kurwa, to, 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 to się nawet, to daj spokój. To ty weź se, kurwa, paczkę szlugów, kurwa, kup następnym razem, a nie jakieś, kurwa, a nie jakieś kupony, kurwa, na te spierdolone gale, no. Tata Amadeusza czasami prowokuje rzeczywiście. No, je, no nie powiedziałbym, że prowokuje na tyle, e, że, że kurwa, wiesz, trzydziestoletni chłop w pięćdziesięciu czy ile tam tata Amadiego ma lat powinien z fronta w-, wlatywać, bo to też jest trochę, na tym też trochę te friki polegają, że wiesz, że się trochę tak pozaczepiasz czy coś, ale więc no, nie, ciężko mi też ocenić, tak jak mówię, ciężko mi ocenić, bo nie wiem, co się wydarzyło wcześniej, pewnie będą jakieś informacje, spróbujemy sobie to, spróbujemy to sobie ocenić, na razie to wiesz, na razie to możemy gdybać. Więc równie dobrze mógł zrobić dobrze Ferrari, ojciec Ferrariego też mógł zrobić dobrze, albo Alberto mógł zrobić dobrze, że się zachował jak zachował, no nie wiemy co, jaki był efekt motyla, tak? Ma równo sześćdziesiąt lat? Okej, no to widzisz, no to wiesz, no to no trochę, trochę nieładnie jest uderzyć kogoś, kto ma sześćdziesiąt lat, nie? Nawet myślę, no nie wiem, stary, co by mi musiała osoba w takim wieku zrobić, żebym, no mimo wszystko ten, nie? O, patrzcie, patrzcie na tego kretyna.
Ja pierdolę.
T P Green przez ciebie sexy stał się shadowboxing.
To już, to nawet nie chodzi o to, kto ma pierwszeństwo, czy kto nie ma pierwszeństwa, bo w tym wypadku rowerzysta powinien zejść z roweru i go przeprowadzić, bo nie ma tu ścieżki rowerowej.
L czy Cosinus przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Czy masz zgodę z tą culą?
Ale abstrahując już od tego, bo powiedzmy, że nawet ten ziomek miałby pierwszeństwo. Chociaż jeśli zjeżdżasz w taki sposób i on by miał pierwszeństwo, bo byłaby tu droga rowerowa, to w żaden sposób nie sygnalizuje dłonią, że będzie zmieniał kierunek jazdy.
T P Green przez ciebie sexy stał się shadowboxing.
Debileron przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Więc jest to, więc jest to jego wina nadal.
Jak nie wykarwia to kotlety co złamane.
Jest to wymuszenie. Ale ja nie rozumiem jednej rzeczy i to jest, to jest mój apel, kurwa, do was wszystkich, którzy się poruszacie rowerami, stary, i nawet chodzicie na piechotę. Stary, ja w dwutonowym samochodzie mi się nic, kurwa, nie stanie. Ty możesz, kurwa, życie stracić. Jakby to już nawet nie chodzi o to, wiesz, analogicznie z każdym innym, kurwa, pojazdem. Ty stracisz życie, stary. Więc już chuj, że on nawet pierwszeństwa nie miał i tak dalej, ale nawet jakby miał to pierwszeństwo, ty masz się upewnić, stary, że dojedziesz do domu. Bo wiesz, jest dużo osób, kurwa, która jest, która leży na powązkach, które miały, kurwa, które miały, yy, które miały pierwszeństwo. A nie chodzi o to, żeby mieć rację, tylko chodzi o to, żeby do domu dojechać. I ty musisz czasami też antycypować błędy cudzych ludzi. Tutaj akurat w stu procentach jest wina yy, osoby na rowerze, która chyba chciała zrobić samobójstwo. Ale to, to jak ktoś, jak chcesz zrobić samobójstwo, to zrób tak, żeby nie uszkadzać komuś samochodu, nie? No na, na nagrobku nie piszą, że miałeś pierwszeństwo. Dobra, oglądamy.